Witam Was, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Dzisiaj na filmie zrobimy sobie porównanie i pojedynek pomiędzy puszką niemiecką i polską. Są to duże puszki kolekcjonera. Jak widzicie, niemiecka kosztuje 15 euro, czyli mnożąc to ponad 4 zł, to wychodzi ponad 60, więc ta jest droższa od naszej, bo nasza kosztuje, zaraz Wam powiem, żeby tutaj nie uszkodzić, 49, czyli 50 zł. O 10 zł jest różnicy i tutaj są 3 limitki, a tutaj dwie, więc to już jest na plus dla polskiej puszki. Natomiast plusem niemieckiej puszki są karty German Star, których nie ma w Polsce ani nigdzie indziej, więc jeżeli trafia się te karty, to już na pewno jest duży plus, bo kolekcjonerzy, jeżeli chcą komplet zebrać, to również potrzebują 18 kart German Star. No i zaczynamy. Najpierw sobie otworzymy tutaj puszkę polską. No, coś zahamowało. O, jest. Mamy tutaj, tak jak powiedziałem, 3 limitki. 10 saszetek jest i tutaj, i tutaj, więc w tym nie ma żadnej różnicy. Mam nadzieję, że wpadnie jakaś rarka tutaj albo tutaj, a najlepiej w obu. Nie wiem, czy widzieliście odcinek u Adriana Bossa. On trafił nawet dwie rarki w jednej puszce, więc jest szansa na to. O, mamy. Udało się otworzyć również niemiecką. I z tego, co zauważyłem, w niemieckiej puszce zawsze są te same limitki. Jest Dembele i jest Isco. Dembele i Isco. Natomiast w polskiej 3 i do tego różne się trafiają. Jedna jest zawsze albo z Lecha, albo z Legii. Tutaj trafiłem Rafała Janickiego, Kevin De Bruyne i Diego Costa. Takie są limitki. No i co? Mamy 10 saszetek tutaj i tutaj logo niemieckie, więc wiadomo, że to są niemieckie saszetki. Tutaj nie ma, więc polskie. Zrobimy sobie pojedynek, tak jak zawsze, patrząc na trafialność. Z tym, że jeżeli wpadnie karta German Star, to dajemy jej 10 punktów, żeby po prostu było więcej niż multiple, a mniej niż rarka.
Ok, zaczynamy pojedynek. Pierwsza saszetka tutaj po lewej stronie, lecimy z niemiecką wersją. No i mamy dwie specjalne. Pierwsza to logo Paris Saint-Germain za jeden punkcik i multiple za 8 punktów. Tutaj jest Porto, czyli mamy w sumie 9 punktów. No teraz będzie ciężko polskiej saszetce, żeby wygrać, bo by musiały być dwie te lepsze karty. No a jest tylko chyba jedna. Jest tylko fansik. Karta Milestone z Porto, czyli pierwszy punkt dla niemieckiej wersji, niemieckiej puszki. Lecimy dalej. I mamy tutaj bazóweczki najpierw. Jedna specjalna i też jest tylko fansik. Impact Signing De Vrij z Interu. I tutaj już są bazówki, więc teraz jest duża szansa dla polskiej puszki, żeby wyrównać stan. Bazówka, druga, są dwie specjalne, więc będzie zwycięstwo. I patrzcie, jest to samo multiple, co wcześniej tutaj wpadło. I jest Messi Milestone, czyli po dwóch rundach jest 1 do 1. Otwieramy dalej. Jest goldzik, widzę. A tutaj sama Barcelona. Messi, Alba. Czyli jest Gold Company. To chyba są 4 punkty, zaraz sprawdzę. I jest German Star, Beckenbauer. No czyli tu jest 10 punktów i goldy mają 4, czyli 14 punktów. No będzie naprawdę ciężko, chyba tylko rarka pomoże albo dwa razy multiple, ale nie wiem, chyba nie wpadało tak nikomu, żeby były dwie karty multiple w jednej saszetce, więc będzie ciężko. Jedna bazóweczka, druga, trzecia i tylko jedna specjalna, fansik Nastasic, czyli jest 2-1 dla niemieckiej wersji.
Niemieckie saszetki jakoś łatwiej się otwiera. Bazóweczki. I jest karta Power Up. Ona jest za punktów 6. I fans za punkt, czyli mamy w sumie 7. Odriozola z Realu. Jeżeli wpadnie multiple, no to wtedy wygrywa polska puszka. Bazówka. Bazówka. Goldzik za 4 i punkt tylko za fansa, więc jest 3-1 dla niemieckiej puszki. João Cancelo czy Cancelo, bo tam żeście mnie gdzieś poprawiali, jak wymawiałem jego nazwisko. No i dwie bazówki. Lepiej sprawdzić, bo a nuż zdarzy się, że trzecia specjalna, czyli jest 3-1 dla niemieckiej puszki. Jedna specjalna, Milestone Cavani, czyli jeden punkcik. Jest szansa dla polskiej puszki. Dwie specjalne. Jest Power Up i jest Fans, czyli tym razem 5 punktów. Punkcik duży dla polskiej puszki. Jest 3-2 dla niemieckiej jeszcze. Połowa saszetek za nami. Tutaj mamy dwie bazówki. Patrzcie, jest kolejna karta German Star Ter Stegen, czyli 10 punktów. I tutaj multiple z Manchesteru City 8 punktów, czyli 18 punktów. Tylko rarka tutaj pomoże. No i raczej jej nie będzie. Jest tylko logo Napoli, jeden punkcik. Więc 4-2 dla niemieckiej puszki. Jedna specjalna i jest to Fans Piqué, czyli jeden punkt.
Trzy bazówki, jedna specjalna, też fansik z Interu i Cardi, czyli jest po jednym punkcie, w sumie 5-3 dla niemieckiej puszki. No teraz coś tam jest konkretniejszego. Jest gold za 4 punkty Varane i piąty punkcik Farman Milestone, czyli 5 punktów jest w tej rundzie dla niemieckiej wersji. I zobaczymy, co będzie w polskiej. Dwie bazówki, dwie specjalne. Jest Power Up i Fans, czyli jest w sumie 7 punktów. Jose Callejon, a tutaj Gluszakow. Więc zmniejszenie jest 5-4 dla niemieckiej wersji. Po dwie saszetki zostały, jeszcze wszystko się może zdarzyć. Mamy tylko punkcik za logo Napoli. No i jest szansa na wyrównanie. I później ostateczna rozgrywka. 3 bazówki. No i niestety jest tylko fans, czyli jest remis w tej rundzie znowu. 6-5. Pozostaje ostatnia runda. Albo remis, albo będzie zwycięstwo niemieckiej puszki. Zaraz to sprawdzimy. Dwie specjalne, tak. Nie, jedna. Gluszakow za punkcik. Więc teraz jest duża szansa na wyrównanie dla polskiej puszki. I wtedy wy zdecydujecie, kto dzisiaj wygrał. Czy polska puszka, czy niemiecka. I tak też się stało, bo jest Gold, Matuidi i jest fansik Kagawa. Czyli w sumie 6-6 kończy się dzisiejszy pojedynek pomiędzy dwoma puszkami, polską i niemiecką. Teraz do Was należy decyzja. W komentarzach piszcie, która puszka Waszym zdaniem zawierała lepsze karty. Tutaj możecie jeszcze raz sobie sprawdzić, zobaczyć. Oczywiście tutaj jest jedna limitka więcej, ale tutaj są niemieckie karty German Star. Jestem ciekawy, co mi tam napiszecie. Tak więc, moi kochani, ja się dzisiaj z Wami już żegnam. Dzięki za uwagę, pozdrawiam, trzymajcie się i cześć!